Kapitanie, zgłaszam się na sprawdzian.
Bardzo dobrze, Piniu.
Pływak E gotowy.
Dzięki, Kseniu. Dobrze. A zatem przećwiczmy jeszcze raz nasz scenariusz.
<clears throat> Ja najpierw wpływam pływakiem E do strefy mroku, a z niej do strefy ciemności.
Tak. To najciemniejsze miejsce na Ziemi, położone tak głęboko, że nie dociera tam słońce.
I ja wiem, tam w tej strefie ciemności jest ciemno.
Ale jeśli wciśniesz ten przycisk, to włączą się superreflektory.
Ekstra. I wtedy, jak już dotrę do strefy ciemności, do dna oceanu, mam wracać. Najszybciej jak się da.
To ty sam, samiusieńki, będziesz płynął do tej strefy mroku? Kapitanie, to ja się zgłaszam na ochotnika, płynę z nim.
Pinio musi wykonać to ćwiczenie samodzielnie.
Muszę sam popłynąć do strefy ciemności, nauczyć się pomagać stworzeniom, które tam żyją. Gdyż medyk musi nieść pomoc każdemu, żeby nawet nie wiem co.
No dobra, ale chociaż uważaj na wampirnicę, jak już tam będziesz.
Na wampirnicę mówisz? A co to?
Wampirnica to stworzenie ze strefy ciemności. Nosi wielką pelerynę i ma wielkie kły. Oczy mu się świecą w ciemności i tryska to okropnym szlamem. I mieszka w nawiedzonym zamku w najgłębszych, najciemniejszych odmętach strefy mroku.
Piniu, nie bój się. Tam może i jest wiele dziwnych stworzeń, ale na pewno nie nawiedzone zamki. Dobrze, zaczynajmy.
Ja jestem gotowy. Kseniu, otwórz oktowłaz. Poproszę.
Mówisz, masz!
Kapitan do Pinia.
Zgłaszam się.
Świetnie sobie radzisz. Trzymaj tak dalej, a będzie dobrze.
Dobrze, to ja tak trzymam. Ale ciemno strasznie. A jeszcze nie dopłynąłem do dna. O, teraz lepiej. A co to? A, nieważne. Ja po prostu muszę na dno, a potem jak najszybciej wrócić. O nie, znowu słyszę. Jednak dotarłem i to o własnych siłach. Całkiem sam. W takim razie czas wracać.
Boli mnie.
Boli? Coś ci się przydarzyło?
Tak, i znikąd pomocy.
Jestem! Momencik! Pinio do oktobazy! Pinio do oktobazy! W strefie ciemności jest stworzenie, które potrzebuje pomocy. Powtarzam, w strefie stworzenie, które pomocy.
Pomocy?
Oktostatek do Pinia. Piniu, zgłoś się.
Przepraszam, szefie. Niestety w strefie pełnego mroku zdarzają się problemy z łącznością.
Próbuj dalej, Dusiu.
Medyk pomaga cierpiącym stworzeniom, żeby nawet nie wiem co. To co ja mogę uczynić? Halo, mówi się! Czekaj, czego się boisz? Przecież ja chcę pomóc.
Kapitanie, nadal nie mamy kontaktu z Piniem.
A możemy mu się przydać. Kocurro, włącz oktoalarm. Oktonauci, wszyscy do sterowni. Moi drodzy, straciliśmy kontakt z Piniem, który jest w strefie ciemności.
Kapitanie, ja mogę do niego płynąć.
Świetnie.
Twój pływak jest już gotowy.
Proszę, nie musisz cierpieć, daj sobie pomóc. Jestem medykiem i daję ci słowo, że poczujesz się lepiej.
Naprawdę?
Tak. Ojej, nieźle świecą ci się te oczy.
To nie są moje oczy. To są po prostu moje przednie reflektory. I mogę je wyłączyć w każdej chwili.
O. A to są twoje oczy?
No cóż, poprawienie widoczności w gęstym mroku jest przydatne. O!
Co cię tak boli?
To jeden z moich kolców.
Kolec? Ja tu nie widzę żadnych kolców. O mamunciu, jak u wampira.
Bo on mi się chyba zawinął i wbił, widzisz?
O tak, widzę. I zdaje się, że cię kłuje.
Oła! Ale to co, pomożesz mi?
Tak. Mam tutaj odpowiednie przyrządy.
O, ale co ty zamierzasz z tymi przyrządami robić?
Przecież to tylko penseta. Pomoże mi wyciągnąć ten kolec.
O, nie, toż to będzie bolało.
Obiecuję, że będę bardzo delikatny.
Z ręką na sercu?
Tak jest. A?
Pinio!
Nic ci nie jest?
Gdzie tam? Trzymam się. A ty jak tam?
Ogólnie dość dobrze, tylko miałem spotkanie z wampirnicą.
Że co? Z wampirnicą? Uwaga! Widzę jej ślad. Nie mieszaj się, ja za nią popłynę.
Czekaj, ona jest ranna! Trzeba jej pomóc!
Kocurro! Kocurro! Czy nic ci nie jest? Kocurro, słyszysz mnie? Nie odpowiada. Muszę za nim płynąć.
Żaden problem, śmigacz czeka.
Co to jest?
To jest właśnie wampirnica. Nie mieszaj się, ona jest ranna i bardzo drażliwa, także proszę zachowuj się cicho i spokojnie.
Nie ma problemu, ale jakby co, jestem tutaj.
Bez obawy, obejdzie się bez niespodzianek.
Ale słowo?
Słowo.
Pinio! Kocurro! Oj, oj, aj, o. Jesteście cali?
No tak, tylko nas wampirro zaatakował.
Potrzebuje pomocy, bardzo cierpi. Kapitanie, to bardzo wrażliwe stworzenie. Myślę, że będzie lepiej, jeśli sam za nim popłynę.
Dobrze. Ale gdyby co, to pamiętaj, że jesteśmy tutaj.
Proszę, nie uciekaj! To przecież ja, Pinio.
Ja się nie mogę ruszać, a ten kolec mnie strasznie kłuje.
Pozwól, że ci pomogę.
O, mój kolec już mnie nie kłuje.
A nie mówiłem?
Pomogłeś mi! Niesamowite!
<laughs> No tak już mam. A to dla ciebie naklejka za odwagę. A chcesz poznać moich przyjaciół?
Nie jestem pewien.
Oni nie są ani trochę straszni, mówię ci. No chodź.
Dobra.
Panie kapitanie, Kocurro, chciałbym wam przedstawić mojego przyjaciela. Oto wampirnica.
Dobrze, a twoja peleryna z kolcami to gdzie?
Chodzi ci o to?
Ojejku.
To nie jest peleryna. To są po prostu moje błony pławne. Ratują mnie przed niebezpieczeństwem, gdy się boję. Poza tym ratuje mnie też to!
A, wiemy. Twój śluz.
Ojej, przepraszam, oktonauci. No tak już po prostu mam. Ale bardzo dziękuję za pomoc w potrzebie. Odmeldowuję się!
Pa, pa!
Piniu, to było coś więcej niż tylko ćwiczenia treningowe. Brawo!
Taką mam profesję. Medyk pomaga wszelkim cierpiącym stworzeniom. Żeby nawet nie wiem co. <laughs>